No krasule, jedzenie macie, świeżą słomę też. I gdzie jest ten Ansimon jeden? By tyle spać, to też już trzeba. No młody, teraz to już samego siebie przerosłeś. Wstawaj, godzina 10 już wybija, a ty jeszcze śpisz. Wszędzie dookoła widać i słychać, jak młócą, a MY. My jak te kołki jedne stoimy, bo poranna rosa zeszła i by kosić można było. Ja w tym czasie, jak ty spałeś, to zdążyłem przy krowach obrządek zrobić i posprawdzać paliwo w ciągnikach oraz dolać, żeby nie było jak rok temu, że żeś zapomniał do 30 dolać paliwa i jak Andrzej miał pełny zbiornik i na odwóz czekał, to ty stałeś, bo paliwo ci się skończyło.
Już, dziadek, nie krzycz, wstaję przecież. Tylko drzwi zamknę i idę. No co jest, dziadek?
Co jest, co jest, gów, już nie będę brzydko mówił. Bierz 30, podpinaj autosankę i jedziemy kosić tą pszenicę koło domu, bo żyto i jęczmień jeszcze niech sobie podrosną.
A nie lepiej wziąć i Zetora pod przyczepy BY już tej 30 tak nie katować?
Gdzie ty chcesz tego gabla brać do tych małych przyczepek, jak on tyle spali co 30 przez cały dzień? Już nie wygłupiaj się, tylko bierz te przyczepy i na pole.
No witajcie, bo nawet nie było czasu się przywitać. Trochę mi się przysnęło, to przyznaję. Ale już nieważne, prawdę mówiąc, tylko trzeba tu wrota te otworzyć i podczepiamy. Jestem ciekaw, ile tej pszenicy sypnie, bo na ten rok pola bardzo zadbane były. No bo i nasiona z centrali, i nawozy lepsze były kupowane. Tak teraz myśląc, to może nie starczyć tych przyczep, bo znając dziadka, to będzie chciał zboże na strych sypać, lub od razu na skup, gdyż nie mamy jeszcze gdzie go przechowywać. A jeszcze gdzieś trzeba schować jęczmień i żyto, bo ono raczej jesienią będzie sprzedawane, albo coś zostanie, by na paszę robić. D44 podczepione. To teraz pierwszy wyjazd Masejka na naszym dobrobycie. Dziadek chciał kosić tą pszenicę, iż jeszcze nie wyczuty ten kombajn jest. I może lekko być źle ustawiony. Wiecie, to nasza pierwsza zabawa z kombajnem i to na dodatek trochę rzadsza maszyna. A i jeśli macie podobny, to możecie w komentarzu podzielić się, jak wy go ustawiacie, bo my to zieloni w te sprawy.
Jak widzicie, dziadek już pojechał. Ja też od razu jadę, by gdzieś gebelka postawić, to może jeszcze jakie ujęcia pod muzyczkę wam nagram. A i z tego, co kątem oka zobaczyłem, to wujek chyba też swoim suprem pojechał kosić. Może nawet to pole naprzeciwko nas. Teraz by jedynie nic nie wyskoczyło i jedziemy, bo nad wyraz dziś spory ruch jest na tej naszej drodze. A właśnie odnośnie drogi, to z tego, co wójt mówił na spotkaniu wiejskim, to mają tą naszą drogę robić już pod asfalt, bo i od nas prośby były. Ale też tam na końcu jest skup i tam ciężarówki często jeżdżą, a po tych wertepach to nie bardzo jechać. Wujek stoi bizonem, oby nic się nie zepsuło, ale teraz zjeżdżamy, bo dziadek już miejsce robi. Tylko tutaj muszę powoli jechać, bo skarpa jest dość spora i żeby mnie nie przewróciło i przygniotło jak takiego jednego Edwarda, co 60 bronował i już nie wrócił.
You got the chance, dance.
Pierwszy zbiornik w te żniwa. Zaraz zobaczymy, jak to na przyczepie wygląda. I pewnie będzie trzeba po drugą przyczepę pojechać. No nawet ładnie sypnęło, trzeba jechać po samoróbkę do stodoły. Ale prędzej idziemy zobaczyć, jak wujkowi idą żniwa, bo chyba Ruska z przyczepą przyprowadził. To znaczy, że sypać będzie. No siemasz wujek.
Siemasz, siemasz, wskakuj na bizona, bo kosić trzeba. Widzę, że tata kosi, a tak ogólnie to jak się ten kombajn sprawuje?
A no nawet dobrze. Co do wydajności to trochę odstaje od takiego Supra, bo header i zbiornik mniejszy, ale nie patrząc na to, to bardzo fajny. A jak tu idą żniwa u ciebie? Bo w zasadzie po to tu przyszedłem.
Ano miło, że pytasz, ale jako tako idzie, byleby do przodu. A tak serio mówiąc, to nie jest źle. Trochę jedynie jestem zawiedziony plonem, bo tak jak patrzyłem, po ile sypało u znajomego z wioski, to bez porównania jest.
Dobra, bo muszę jeszcze po przyczepkę pojechać. To na razie.
Na razie, pozdrów Kasię, hehe.
Ta przyczepa prawie zasypana, to zostawię ją tu, żeby nie wadziła jakoś bardzo i wypadałoby wreszcie przywieźć tą przyczepę ze stodoły. Zajeżdżamy i trzeba by było jakoś tu tego wycofać. Niby można by i było od przodu ją przyczepić, wyprowadzić i wtedy podpiąć, ale to trochę dodawanie sobie więcej roboty, a czego by nie mówić, to czas goni. I też pytanie bym miał do was, czy miałby ktoś z was jakąś przyczepę na sprzedaż? Wiecie, jakaś autosanka D47, czy może jaką meprozetkę, żeby to i było w rozsądnych pieniądzach i w razie czego części tanie i dostępne był. Ciasno tu się zaczyna robić. Byleby o nic nie przydzwonić, czy jakiego siewnika ze sobą nie zabrać i będzie dobrze. I już po najgorszym. Ciekawi mnie, ile na nią towaru wejdzie i czy to się nie rozpadnie. Jeszcze niby dobrze by było, jakby to szczelne trochę było, ale przecież od czego są worki? A czy wy jeszcze uszczelniacie przyczepy workami? Czy już tylko pianka? A może takie szczelne przyczepy, że nawet uszczelniać nie trzeba? Szybki zjazd i jesteśmy jednak dobrze, że pola prawie koło komina tylko. I z tego co widzę, to dziadek chyba zasypał już tamtą szarą. No nic, teraz pozostaje tylko czekać na zbiornik i chyba się dopiero wtedy widzimy, bo nie chcę też robić zbędnego materiału, by się wam miło i przyjemnie oglądało. I cyk, kolejny zbiornik. Ładnie sypie jednak, co by nie mówić.
Słuchaj, nie ma szans, że upchniem to wszystko na te przyczepy. Musisz lecieć do Andrzeja po przyczepę, by pożyczyć, jak co to powiedz, że oddamy jutro rano, jak się wysypie z niej. Czy tam sprzeda, a jak nie, nie będzie miałby pożyczyć, to ciężka sprawa będzie. Ale na razie to bądźmy dobrej myśli i jedź.
A czy w razie czego pan Bogdan by nie miał pożyczyć przyczepy? Wiem, że swego czasu nie za dobre relacje z nim były, ale trzeba by było w końcu się pogodzić obojga, nam to lepiej wyjdzie, chyba mimo wszystko pomógłby nam w potrzebie.
Nie wiem, nie wiem, nie bardzo mi się to widzi, ale jak już nie będzie innej opcji, to możesz do niego zajechać.
A co tu 1204 stoi w bramie, ale to oznacza, że wujek gdzieś na podwórku się kręci, a to dobrze, bo nie będzie trzeba go szukać. O, nawet tu widać, jak tym ruskiem jeździ przed wjazdem. No wujek, sprawa jest. I to ważna.
A no jak ważna to mówisz, byle szybko, bo roboty jeszcze dużo, a czas nie z gumy nie rozciągnę.
Miałbyś przyczepę pożyczyć rano, byśmy ci oddali, jakby się zboże z niej zwaliło.
Tak coś przeczuwałem, nie ma szans, że pożyczę, bo sam nie mam, więc jeśli to wszystko, to nie pomogę. Możesz jedynie do Bogdana podjechać, on powinien mieć jakąś by pożyczyć.
No i klops, tyle z tego było. Trzeba do Bogdana lecieć, może pomoże mimo wszystko. O, na szczęście zdążyłem, bo akurat gdzieś jedzie.
A co ty tu mi się kręcisz jak smród po gaciach przed moim wjazdem? Czego znowu chcecie? Nic za darmo wam nie dam.
A no taka sprawa jest, bo przyczepa by się przydała. A już wszystkie pełne i czy by pan mógł pożyczyć? My rano byśmy oddali.
A to wielcy rolnicy przyczep nie mają? Nowe nabytki się kupuje, ale nic, co by się przydało. I wtedy jest chodzenie i proszenie się, ale no... Jak pomożesz mi 40 wyciągnąć, to sobie będziecie mogli wziąć. Ale rano ma być w takim stanie, jak wam dałem.
Oczywiście. A nawet będzie czystsza niż wziąłem.
No i tego się trzymajmy. Chodź, bo ja nie mam całego dnia, by tu rozmawiać. Będzie trzeba, to się wieczorem pogada. Dawaj, w moją stronę, ale mocniej. Wy to tacy jesteście. Mówisz jedno, a robi drugie. Ja nie wiem, jak sobie w życiu poradzicie. Bierz, podczepiaj i jedziesz, tylko nie zepsuj.
No i po męczarniach udało się wyciągnąć. Panu Bogdanowi jak zawsze coś się nie podobało, ale już mamy przyczepę i szybko jadę na pole, bo nie wiem, czy dziadek już pełnego nie będzie miał.
Odczepiam. I muszę podpiąć tamte przyczepy, bo dziadek powiedział, że tą pszenicę to na sprzedaż. Z tamtego zręba to będzie na górę sypane, a reszta to też pójdzie na skup od razu. No i teraz będzie trochę zabawy z wycofywaniem. Powoli to może i da radę. Byleby nie zaczęła sama skręcać i będzie bardzo dobrze. O, na szczęście idealnie. A już pod koniec zaczęła sama odbijać w bok, ale i tak na styk starczyło. Już prawie jesteśmy. Oszczędzę wam tego ważenia i podpisywania tego wszystkiego, tylko od razu pokażę, jak sypiemy. I wysypane. Nawet z tego wszystkiego zapomniałem kamerę włączyć i nic nie widzieliście, prawdę mówiąc, to za dużo nie straciliście.
Sombre de lune, petite bulle d'écume, poussée par le vent, je brûle et je m'enrhume. Entre mes dunes reposent mes infortunes, c'est nu que j'apprends l'aventure. Je suis libertine, je suis une cata. Je suis si fragile qu'on me tienne la main. Fondre la lune des épines et des plumes, bercé par un petit vent, je déambule. La vie est triste comme un verre de grenadine, aimer c'est pleurer quand on s'incline. Je suis libertine, je suis une cata. Je suis si fragile qu'on Me tienne la main. Quand sur mon corps tu t'endors, je m'évapore. Bébé, tu dors et moi j'attends l'aurore. Quand de mes lèvres tu t'enlèves un goût amer me rappelle que je suis au ciel. Sombre de lune, petite bulle d'écume, perdue dans le vent, je brûle et je m'enrhume. Mon corps à bord, la peau mouillée, j'ai plus d'âme. Papa, ils ont violé mon cœur. Je suis libertine. Je suis une catin. Je suis si fragile qu'on me tienne la main. Je suis libertine. Je suis une catin. Je suis si fragile qu'on me tienne la main.
I tym oto momentem kończymy ten odcinek. Trochę mniej wam pokazałem niż myślałem, ale no co trudno się mówi i żyje się dalej. Trzymajcie się i widzimy się następnym razem.